Cześć, tu ja, pan Zbyszek, a dzisiaj razem z Baronem Klockiem będziemy budowali wielkiego moca. Tak, tu ja, Baron Klocek, i będę budować wielkiego moca razem z panem Zbyszkiem. No więc zaczynajmy. Tak oto prezentuje się plansza pod tego moca. No, tutaj zrobiłem właśnie specjalnie ścianę, więc można zaczynać. Jeśli chodzi o fabułę tego moca, będę ją zdradzał wraz z każdym kolejnym odcinkiem. Jeśli chodzi o samego moca, będzie to właśnie miasto. Takie duże miasto, ponieważ będzie to stolica. Stolica klockowego świata. Czemu akurat to miasto jest stolicą? Ano dlatego, że mamy rok 2021. Ale to jest inny wymiar, więc to nie jest ten nasz 2021. To jest wymiar klocków. No. I tak naprawdę niedawno skończyła się wojna nuklearna. Tak naprawdę nie wiadomo, kto ją rozpoczął, ale wiadomo jedno. Na świecie, na prawie całym świecie jest po prostu, są same głazy, jakieś inne suche miejsca i w ogóle no nie ma tam w ogóle miejsca do życia. Może poza jednym, czyli miastem. Miastem nazywającym się Gruben City. I właśnie tak oto wszyscy ludzie na ziemi znaleźli się w tej stolicy świata. Tak naprawdę władcą całego świata, który ma zamek w tej stolicy, jest hrabia, pewien hrabia, nie hrabia Dracula, pewien hrabia, którego na razie nie będę o nim za wiele mówił, bo jeśli chodzi o niego, to będzie o nim osobny odcinek. Podpowiem wam tylko jedno. Ten hrabia nie jest pozytywnym bohaterem w tej opowieści. No i teraz muszę powiedzieć to, czego nikt nie chciał usłyszeć, czyli Jeśli chodzi o budowę tego miasta, to no cóż, pierwszą budowlę pokażę wam następnym razem. Właśnie w następnym odcinku, więc jeśli jesteście ciekawi, zapraszam was do tego poprzedniego odcinka. A na razie, no co? Na razie was żegnam. No to pa! A, jakby coś, Kapturman będzie bardzo ważny dla tego moca. No to jeszcze raz pa!